Afirmacje to krótkie, pozytywne stwierdzenia, które pomagają przekształcić nasze przekonania i wzmocnić nasz umysł. Nie są to tylko słowa, są one częścią procesu manifestacji, w którym myśli i intencje zamieniają się w rzeczywistość. Nasze umysły są jak nadajniki energii, a powtarzając afirmacje, kształtujemy swoje przekonania i podnosimy swoje wibracje. Co istotne, afirmacje działają jak kod wpisany w naszą podświadomość. Wyrażają nasze pragnienia w sposób tak klarowny i pełen wiary, że wszechświat zaczyna dostrajać się do tej energii. Jest to proces stosowany od lat przez osoby sukcesu i ekspertów takich jak Joe Dispenza, którzy wskazują na niesamowitą moc naszych myśli w kreowaniu rzeczywistości. Dlatego w tym filmie pokażemy Wam, jak wykorzystać afirmacje w praktyce, aby otworzyć się na wygraną w lotto i na obfitość w różnych formach. To wyjątkowa podróż, która pomoże Wam w pełni wykorzystać potencjał myśli i intencji w swoim życiu. Prawo przyciągania opiera się na zasadzie, że podobne przyciąga podobne. W prostych słowach oznacza to, że to, co myślimy, czujemy i w co wierzymy, wysyła energię do wszechświata, która przyciąga do nas podobne wydarzenia i ludzi. Afirmacje stają się tu potężnym narzędziem, ponieważ programują nasz umysł na myślenie o obfitości, bogactwie i szczęściu. Poprzez regularne stosowanie afirmacji tworzymy wewnętrzną postawę dostosowaną do energii wygranej. Kluczowe jest, aby afirmacje wypowiadać z przekonaniem i emocjami, ponieważ to właśnie emocje intensyfikują energię i przyciągają odpowiednie wydarzenia. Dzięki afirmacjom możemy harmonizować swoje wnętrze z zewnętrznym światem i stworzyć stan przyciągania wygranej na loterii. Nasza podświadomość pełni niezwykle ważną rolę w procesie manifestacji, ponieważ to właśnie ona przechowuje nasze najgłębsze przekonania i wzorce myślowe. Często nie zdajemy sobie sprawy, że to, co jest zapisane w podświadomości, może ograniczać nasz potencjał. Afirmacje działają jak klucz, który pozwala na przeprogramowanie podświadomości, usuwając blokady i tworząc przestrzeń na nowe, wspierające przekonania. Przykładem jest przekonanie o możliwości wygranej. Jeśli wierzymy, że jest to realne, podświadomość dostosowuje naszą postawę i podejście do życia w taki sposób, by przyciągać obfitość. Stałe powtarzanie afirmacji pomaga przezwyciężyć ograniczające przekonania i tworzy otwartość na przyciąganie bogactwa, w tym wygranej na loterii. Przedstawienie afirmacji, które będą szczególnie skuteczne w procesie manifestacji wygranej, to kluczowy element. Oto pięć afirmacji, które mogą być pomocne. Afirmacja numer jeden. Jestem otwarty na obfitość finansową.
Powtarzając to stwierdzenie, otwieramy się na różne formy bogactwa. Ta afirmacja wysyła sygnał do wszechświata, że jesteśmy gotowi przyjąć dobrobyt. Afirmacja numer dwa. Jestem zwycięzcą kumulacji lotto. Ta afirmacja polega na stworzeniu mentalnego obrazu wygranej na loterii. Wyobrażając sobie, jak wygrywamy, podnosimy swoją pewność siebie i wiarę w to, że sukces jest realny. Afirmacja numer trzy. Jestem otwarty na niespodziewane zastrzyki gotówki. Afirmacja ta poszerza możliwości obfitości, nie ograniczając ich jedynie do wygranej na loterii, lecz obejmując inne okazje, takie jak spadki, prezenty czy niespodziewane okazje finansowe. Afirmacja numer cztery. Jestem na wibracji wygranej na loterii każdego dnia. Ta afirmacja przypomina o konieczności utrzymywania pozytywnych myśli, emocji i przekonań, które są zgodne z energią wygranej. Afirmacja numer pięć. Jestem wdzięczny za obfitość, która płynie do mojego życia. Wyrażanie wdzięczności zwiększa nasze wibracje i otwiera drogę do przyciągania kolejnych błogosławieństw. Te afirmacje stosowane z wiarą i zaangażowaniem mogą stanowić solidne fundamenty dla manifestowania finansowego sukcesu i obfitości w życiu. Klucz do skuteczności afirmacji to konsekwencja. Aby afirmacje naprawdę działały, musimy wprowadzić je do swojego codziennego życia. Dobrze jest wybrać konkretne momenty w ciągu dnia, które poświęcimy na pracę z afirmacjami. Może to być poranek, przed snem lub inna, spokojna chwila, w której łatwo się skoncentrować. Powtarzanie afirmacji z regularnością pomaga podświadomości przyswoić nowe przekonania i z czasem zastąpić stare, ograniczające myśli. Aby afirmacje były bardziej efektywne, można zastosować dodatkowe techniki, jak zapisywanie ich w dzienniku czy wyświetlanie ich na kartkach w widocznych miejscach. Ważne, by każdy dzień zaczynać i kończyć z pełną wiarą w to, że afirmacje prowadzą nas do zamierzonego celu. Same słowa mają moc, ale jeszcze większą siłę zyskują, gdy włączymy do nich wyobraźnię i emocje. Wizualizacja wygranej, czyli wyobrażenie sobie momentu odbioru wygranej na loterii, wzmocnione intensywnymi emocjami, działa jak potężny sygnał energetyczny wysyłany do wszechświata. Emocje, takie jak radość, wdzięczność i ekscytacja, potęgują przekaz i ułatwiają połączenie z naszym celem. Wyobraź sobie siebie w momencie wygranej, jak trzymasz kupon, jak odbierasz wiadomość o wygranej, jak czujesz radość i zaskoczenie. Im bardziej realne i intensywne będą te emocje, tym silniejszy sygnał energetyczny wysyłasz, co przyspiesza proces manifestacji.
Ważnym krokiem w pracy z afirmacjami jest przekształcenie ich w trwałe, głęboko zakorzenione przekonania. Powtarzając afirmacje regularnie, tworzymy nowe ścieżki myślowe, które kształtują naszą podświadomość i zmieniają nasze codzienne nastawienie. Im częściej afirmacje stają się częścią naszego wewnętrznego dialogu, tym bardziej nasze myśli automatycznie dostosowują się do pożądanego rezultatu. Dzięki konsekwencji i zaangażowaniu afirmacje w końcu stają się częścią naszego systemu przekonań, co ułatwia osiąganie celów. Właśnie to połączenie wiary i niezmiennie pozytywnego podejścia pozwala nam doświadczyć obfitości, która płynie do nas w harmonii z naszymi pragnieniami. Pozytywne nastawienie oraz cierpliwość to fundamenty skutecznej manifestacji. Proces manifestacji wymaga czasu, a droga do celu nie zawsze jest natychmiastowa. Warto zaufać, że wszechświat działa na naszą korzyść, nawet jeśli rezultaty nie są od razu widoczne. Kluczowe jest zachowanie pozytywnego nastawienia, które podnosi nasze wibracje i sprawia, że pozostajemy w harmonii z naszymi pragnieniami. Pamiętajmy, że każda afirmacja, którą stosujemy, jest krokiem w stronę obfitości. Z czasem afirmacje zaczną się urzeczywistniać, jeśli tylko pozostaniemy wierni swojemu przekonaniu i będziemy wdzięczni za to, co już mamy. Na zakończenie tego filmu podkreślmy, jak ważne jest regularne stosowanie afirmacji oraz zachowanie wytrwałości w pracy nad swoimi przekonaniami. Afirmacje mogą stać się prawdziwym źródłem mocy, jeśli podejdziemy do nich z zaangażowaniem i otwartością. Zachęcamy Was do włączenia afirmacji do swojego codziennego życia, aby wzmocnić swoje nastawienie na sukces i przyciągać obfitość. Dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu i za zaufanie, które w nas pokładacie. Jeśli film był dla Was pomocny, zachęcamy do subskrybowania kanału, polubienia i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wspólnie możemy odkrywać nowe ścieżki do sukcesu i obfitości. Do zobaczenia w kolejnym filmie.